Siemanko, z tej strony Doman.
I Burzyk, cześć.
Zapraszamy na blind test i porównanie trzech niewielkich głośników J B L Wind trzy S, czyli nowość, J B L Clip cztery oraz Tribit StormBox Micro dwa. Bardzo podobne konstrukcje i możemy też je podobnie zastosować w plenerze, a nie tylko w domu. Mówiliśmy ostatnio o tym w teście Wind trzy S, że będziemy chcieli porównać ten głośniczek do troszkę starszych propozycji, ale bardzo do niego zbliżonych pod kątem gabarytów, pod kątem specyfikacji, ale też możliwości tego, w jaki sposób możemy je wykorzystywać, bo każdy z tych głośników możemy do czegoś przyczepić. Winda możemy zaczepić dzięki specjalnemu mocowaniu do kierownicy roweru, możemy zaczepić do plecaka, do spodni, no gdziekolwiek chcemy. Klipa, przez to, że jest taki ala karabinczyk, no to już jest trochę większe ograniczenie, no bo na kierownicę się nie zmieści, bo tutaj niestety trochę za małe, ale gdzieś możemy na pewno przypiąć, nie wiem, do jakiejś linki w rowerze, czy do plecaka, do, do spodni też.
Tak.
Z kolei e, Tribit Micro dwa na kierownicę roweru można spokojnie przypiąć ten gumowy pasek z tyłu, z tyłu tak, i do plecaka, i, i gdzie byśmy chcieli.
Można, testowaliśmy.
Natomiast jeśli chodzi o gabaryty, no to od razu widać, że Wind jest najmniejszy, bo mamy tutaj dziewięć na siedem i trzy na trzy i pół centymetra. Natomiast już jeśli chodzi o Clipa czwórkę, to jest osiem sześć na trzynaście i pół na cztery sześć centymetra, a Tribit Micro dwa jest to, słuchajcie, dziewięć dziewięć na dziewięć dziewięć na cztery dwa. To widać gołym okiem, jak się spojrzy nawet, że jest trochę ta najnowsza propozycja J B L najmniejsza i też najmniej waży Wind trzy S, bo waży dwieście trzydzieści gramów, przy czym Clip cztery waży dwieście osiemdziesiąt, a Tribit trzysta piętnaście gramów. Tribit jest też najmocniejszy, słuchajcie, dziesięć watów. J B L mają obydwa po pięć watów. W Tribicie pasmo przenoszenia siedemdziesiąt herców, dwadzieścia kiloherców. W Clipie czwórce sto herców, dwadzieścia kiloherców. Natomiast w trzy S C mamy sto dziesięć herców, dwadzieścia kiloherców. To się przekłada też na maksymalną głośność. Tribit najgłośniejszy, dziewięćdziesiąt decybeli. Mierzyliśmy frontem do naszego sonometra, natomiast obydwa J B L po osiemdziesiąt siedem decybeli. No i baterie. Baterie to jest, słuchajcie, kwestia, która przemawia tutaj zdecydowanie też za Tribitem, cztery tysiące siedemset miliamperogodzin aż do dwunastu godzin. Clip cztery trzy tysiące osiemset do dziesięciu, a Wind trzy S zaledwie tysiąc pięćdziesiąt miliamperogodzin i tylko do pięciu godzin. Króciutko, patrząc na to, że mamy ten zaczep, że mamy właśnie jedna traska i, i to taka jednodniowa, że mamy ten zaczep, no to prosiłoby się o mocniejszy akumulator.
Jedna traska rowerowa.
I P X taki sam, I P X, my to zawsze, zawsze nazywamy I P X, standard I P, sześćdziesiąt siedem w każdym głośniku, żaden z nich nie ma AUXa, tylko Micro dwa ma ładowanie zewnętrznych urządzeń. Możemy sobie tutaj smartfona podładować, a już w przypadku tych dwóch J B L tego nie ma. No i cena, a no i też żaden nie ma AUXa, to już chyba mówiłem, żaden nie ma slotu na kartę pamięci i innych tego typu. Cena w tej chwili dwieście siedemdziesiąt około kosztuje Tribit. Jego możemy głównie kupić gdzieś sprowadzając go, nie wiem, z Amazona, AliExpress i innych tego typu. Clip cztery kosztuje też około dwieście siedemdziesiąt, tam i za dwieście pięćdziesiąt gdzieś kupimy, za dwieście osiemdziesiąt, a Wind trzy S najnowszy jest i kosztuje trzysta siedemdziesiąt. Tak jak patrzymy pod kątem specyfikacji, no to tutaj tak nie wypada zbyt kolorowo, bym powiedział.
Tak, a wręcz Tribit tutaj pod każdym względem na ten moment najlepiej, ale nie zawsze się to musi przełożyć na najfajniejszą jakość dźwięku, więc to dopiero sprawdzimy na ślepo.
No, a pod kątem wyglądu, który tutaj Ci najbardziej przypada do gustu?
Chyba Clip, nie wiem czemu. Nie potrafię powiedzieć, chyba po prostu.
No, ten taki zaczep metalowy, tak.
Ma jakiś metalowy, dokładnie tak, ale wszystkie są ładne, to trzeba im przyznać.
Tak jest, no mówię, no Wind, Wind trzy S, ten dodatkowy zaczep specjalny, dedykowany pod rower, hulajnogę, to jest na pewno coś na plus. Możecie w teście zobaczyć, nie będziemy teraz tego zaczepu pokazywać. Z kolei też guma w tym Tribicie jest wygodna, bo możemy sobie bez dodatkowych elementów przyczepiać. No mi chyba też jednak tutaj się Clip najbardziej podoba. Pod kątem praktyki najbardziej podoba mi się Tribit, ale tak designersko, chociaż zobacz, już tutaj w klipie coś odchodzi.
Tak, jakość wykonania hmm. tych nowych, czyli Clipa czwórki i Go trójki, którą też mam, czyli te nowe nóżki właśnie paseczkowe, to jest dramat, nic z nimi nie robimy i one już u mnie też w Gołce praktycznie wszystkie się odkleiły, to już zaczyna się dziać to samo, a naprawdę nie poddajemy im żad- ich żadnym ciężkim próbom, ani nie wodujemy ich non-stop, ani nie upadają, leżą sobie w domu, grają na stolikach, a paski same się odklejają, także no kiepsko pod tym względem.
Tak. No. Kiepsko, kiepsko, tak. Podobnie użytkujemy wszystkie głośniki zresztą. Słuchajcie, będziemy słuchać w takiej płaszczyźnie. Położymy je wszystkie, no bo one wtedy teoretycznie tutaj taki naturalny jest ich, chociaż wiadomo, że w Wind trzy S to róż, różne tutaj mogą być ustawienia. No będzie na pewno to ciekawy blind test, bo yy, specyfikacyjnie jest może trochę różnie, aczkolwiek no tak słuchaliśmy trochę przed testem, jak, jak robiliśmy maksymal, pomiar maksymalnej głośności. No i jest podobnie. Jest bardzo podobnie.
No tak, jest całkiem blisko, całkiem blisko, więc uważam, że na pewno nie będzie stuprocentowych trafień z obu stron i chyba że fuksem, tak.
No. Chyba że fartem.
A że jeśli jeden słuchałby drugiego, to by spapugował, ale że teraz zamykamy oczy i piszemy na kartkach, to nie będzie papugowania.
Papu Gomez. Dobra.
Sprowadzam tej samej głośności.
Tak jest.
Sprowadziliśmy trzy głośniki do podobnej głośności. Adson zaraz je przemiesza. Myślę, że możesz zacząć już śmiało, panie Adsonie, z przemieszaniem. I dwa utwory będą grały sobie na odsłuchu. Adson będzie też przeskakiwał między głośnikami, żeby mieć bezpośrednie przełożenie.
Tak w miarę szybko, co dziesięć sekund, nie? Żeby to tak nie za długo trwało.
Wydaje mi się, że nawet może
Albo i trochę szybciej.
Tak, no będzie to na pewno ciężki blind.
troszeczkę szybciej.
Tylko właśnie, jak będziemy wiedzieli, który jest pierwszy, drugi, trzeci. Trzeba po pierwszej rundzie już od razu napisać.
Tak, bo potem się już zapomni wszystko.
Potem już nie będziesz wiedział, który jest pierwszy, który drugi.
Biorę, biorę już karteczkę, biorę już tabliczkę ze sobą.
Ja już też mam, ale weź tu pisz jeszcze.
Głośniczki są rozstawione.
I one będą cały czas sobie tak stały, tak?
Czekaj, co my mamy? Mamy flip, clip,
Clip!
Clip, Wind i Tribit.
czyli co może być T C W.
T C W.
Może być.
T C W, dobrze.
P C W się umawiamy, tak?
Tak.
Dobra.
No dobrze, no to zaczniemy głośnikiem, który jest, że tak powiem, najbliżej Konrada. Tym. No i będziemy szli po kolei. Dobrze, i zaczynamy Don't Wanna Sleep.
Już są ciężary.
Drugi głośnik, czyli ten środkowy. Głośnik przed Danielem. Pierwszy głośnik. Środkowy głośnik. Przed Danielem. Pierwszy głośnik. No, poczekamy, jak się rozkręci. Chyba że chcecie już...
No już może być drugi utwór chyba.
Tak, daj drugi utwór.
Ale nie wiem, bo czy Konrad napisał, bo, bo nie widzę.
Napisałem sobie, napisałem. Napisałem, bo zaraz zapomnę.
Tak, właśnie o to chodzi.
Bo trzy głośniki to już jest, to już jest, to już są ciężary. <laughs>
Tak.
Dobrze, drugi utwór to będzie Retrovision i zaczynamy dokładnie w takiej samej kolejności, czyli pierwszy głośnik ten, grający bliżej Konrada.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious.
Środkowy.
I know that you left me alone
Ostatni głośnik.
And now you'll be the reason why my soul is tainted.
Pierwszy głośnik. Środkowy.
Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I'm
Ostatni.
No trzeci chyba trochę głośniejszy jest ustawiony zawsze.
Nic nie zmieniałem. Między siedemdziesiąt cztery a siedemdziesiąt siedem decybeli wszystkie są ustawione.
Dobra, dobra.
Did you ever think of me and see the things I did? Sold my soul and everything, I was to the lowest bid. Crawled into I should know yet every single time.
Pierwszy głośnik.
You got into my mind, you got into my mind. When all I ever wanted was you, but you left me alone inside this empty, broken walls.
Środkowy. I ostatni. Panie Konradzie, skończyłeś?
Tak, tak.
W takim razie
Jezu!
wydaje mi się, że możemy przerwać, bo Daniel widzę, że też zapisał.
To najpierw pokażmy tabliczki.
Chociaż poczekaj, bo się jeszcze zastanawiam.
No właśnie, ja też się zastanawiam, ale już...
Jak chcecie, mogę wrzucić czy jeszcze jedną piosenkę.
Nie, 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 nie. Ja już tak myślę, po prostu analizuję jeszcze.
Twoich w ogóle nie widziałem zapisek, Daniela zapiski widziałem.
Mm.
Jest tam jakiś trop.
Pokazujemy czy nie pokazujemy?
Dobra, już nic nie zmieniam. Będę, będę zaraz mu tłumaczył.
Mi?
<laughs> O, widzą, no.
Najpierw do przodu?
Do przodu, tak, tu wszystko ładnie widać, poczekajcie.
I do lewy lekko. Lekko w lewo.
Yy, tak, tu też wszystko widać elegancko.
Dobra, to najpierw bez mówienia, który jest który, najpierw powiedz, który ci się najbardziej podobał.
Ostatni.
Ostatni.
Trzeci.
Dobrze, a najmniej?
Środkowy.
Mi najmniej na pewno środkowy. No i między pierwszym a trzecim miałem dylemat, bo na początku uważałem, że najładniej gra właśnie ten trzeci, ale potem uznałem, że jednak bardziej zbalansowany wydaje mi się pierwszy i tak chyba z minimalną przewagą wybrałbym pierwszy.
Ja ten trzeci bym chyba wybrał, wiesz?
Na pewno miał najwięcej basu dla mnie.
Mm, no, też taki najgłośniejszy mi się wydawał i właśnie, właśnie zastanawiam się, czy by go trochę za głośno nie ustawiliśmy, nie?
No najgłośniejszy był, to na pewno, bo ja się, ja się nad tym No, było mierzone, teraz nie ma co się zastanawiać.
No było mierzone, no nie, no tak, tak, no mi się chyba bar- najbardziej podobał trzeci, no i obs-
No dobra, po pierwsze, zgoda jest taka, że drugi jest najgorszy.
tak, i to jest, mi się wydaje, że to jest Wind trzy S, nie ma raczej tutaj dyskusji nawet.
Ja też tak obstawiłem.
I wiesz co, mam dylemat straszny, czy pierwszy był J B L, czy Tribit, czy trzeci był. Wydaje mi się, że teraz jak tak zapi- zapisałem, to ci od razu powiem. Zapisałem, że pierwszy to jest Clip, a trzeci to jest, a czwarty, a trzeci to jest Tribit.
Czwarty. No to ja tak samo wpisałem.
Ale kurde, teraz się zastanawiam, czy ten trzeci to nie jest jednak Clip.
Teraz to już nie ma zmiany.
<laughs>
Ja też się zastanawiam, bo, bo
A też tak zapisałeś, że trzeci to Tribit.
Tak, dlatego się zastanawiam, bo jak mi upadła skówka <laughs> i musiałem ją na stole znaleźć, to czułem bardzo duże wibracje, a Clip zazwyczaj miał duże wibracje.
Ja też, ja też, bo dotknąłem palcem ten biurka, jak odkładałem markera, no.
Tak, ale no trzeba...
Ale nie zmienimy już, no tak zapisaliśmy, nie?
Decyzja została podjęta, tak. Ja trzymam się tego, że jeśli jeszcze w pierwszym utworze zastanawiałem się i mówię, no może faktycznie ten trzeci gra najfajniej, ale tak jednak w utworze urokowym uznałem, że wolę ten trochę bardziej zbalansowany, czyli pierwszy. I obstawiam, że to jest Clip mimo wszystko jednak, że to jest numer jeden, a trójka to jest Tribit, czyli zgodnie z tym, co napisałem.
Nie no, tak, to ja też tak...
Ale mogę się mylić, bo wibracje były duże na trzecim.
No ja zostaję jednak przy tym, że ten trzeci mi się najbardziej podoba.
No dobrze, no to teraz weryfikacja. No jednak, widzisz?
Czyli jednak. Czyli obydwoje się pomyliliśmy, ale obydwoje mieliśmy dylemat.
Obydwaj.
Czy obydwaj, obydwoje, no.
Jeszcze żaden z nas się nie utożsamia z inną płcią.
Obydwaj. Ja niebinarny jestem dzisiaj. <laughs> E, <clears throat> ale, ale powiem Ci, że teraz, jak potem już dotknąłem właśnie tak ręką, to też tak sądziłem, że to już faktycznie chyba jest ten klip, nie?
To ciekawe. No dlatego dobrze było zabrać te ręce, bo jednak... Ale to też nie jest, to jest jego wada, że on przenosi bardzo wibracje po, po, po meblu.
Mhm.
To tym bardziej upieram się, znaczy obstawiam przy tym, że wolę Tribita.
Nie no, mi się podobał chyba bardziej, może dlatego, że też mi się głośniejszy trochę przez to jakoś tak efekt taki zadziałał, ale chyba jednak trochę mi się, nie to, że tak mega, nie? Ale jednak troszkę cały czas obstaję przy tym, że ten trzeci mi się najbardziej spodobał.
No rozumiem. No ale to już jest naprawdę kwestia taka yy, dyskusyjna, kto co woli i w dużo lepszej cenie niż dwójka, która jest
Ale,
Mogę na chwilkę się wtrącić?
najdroższa.
no,
Najfajniejsze jest to, że potwierdziła się teza z testu, że Wind trzy to jest po prostu przeciętny głośnik, nie warty swojej ceny
nie, teraz, słuchajcie, ja wam muszę coś powiedzieć. W teście, jak Adson, z Adsonem nagrywaliśmy test Winda trzy S, ja mówiłem, że no nie jest jakoś tak źle. Adson powiedział, że trochę za mocno bronię i teraz faktycznie sądzę, że no za mocno trochę broniłem, bo jest bardzo duża różnica. O ile pomiędzy pierwszym a trzecim y, kwestia gustu już y, dopasowania głośności, tak, nie masz takiej bardzo dużej różnicy i cena jest praktycznie taka sama.
Tak, o, można, to jest kwestia gustu. Może trochę głośności, tak.
Natomiast już Wind trzy S, który jest w tej chwili o stówę droższy od tych dwóch głośników, jest najgorszy.
Jest najgorszy.
No i to dźwięk był naprawdę w porównaniu do nich płaski.
Jakby był w ogóle z innej kategorii cenowej, takiej do stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu złotych.
Dokładnie.
i był na ba-
No, no to nawet nie dwieście, to nawet nie dwieście, jak Adson proponował,
Nie dwieście.
i był na basbuście.
naprawdę.
Na basbuście i jeszcze najkrócej trzyma na baterii z nich wszystkich.
Na Bassbooście, nie, jest... Tak, no ogólnie jest naprawdę, słuchajcie, jeśli szukacie takiego małego głośnika na rower, to ja bym pomyślał o Tribicie, może o J B L-u, chociaż Tribita jest lepiej na rower zaczepić, ale nie o nim.
Tego to <laughs> wychodzi na to, że można zestawić co najwyżej z gołką trójką.
No.
Dźwiękowo.
Naprawdę, naprawdę. Wind trzy S mnie zawiódł mocno pod kątem porównania do J B L-a Clipa cztery chociażby, nie?
Bo, bo cenowo to... No, ja to nie, nie miałem żadnych oczekiwań wobec niego, ale jak usłyszałem cenę i czas pracy na baterii, a teraz usłyszałem, jak gra, to wiem, że jest to głośnik, którego nikomu nie polecam.
No to gratuluję remisu. I trochę, i trochę...
To tak ile mamy? Jeden na jeden i moja teza się sprawdziła, że raczej stuprocentowych trafień nie będzie.
No stuprocentowych nie było, ale stuprocentowo się pomyliliśmy razem.
W sensie, wiesz, wiesz o co chodzi.
<laughs> Nie no, tak na sześćdziesiąt sześć procent pomyłek, trzydzieści trzy procent prawdy.
Stuprocentowo to nie. Nie, no dobra, pokręciłem. Nieważne. W każdym razie chciałem powiedzieć to, że... Ale fajne jest to, że tobie się bardziej podoba trochę ten, mi trochę bardziej podoba się ten, bo to...
I obydwojgu wam nie podoba się tamten.
I tam obydwu tak, nie podoba nam się ten, ale to co nie zmienia faktu, że to są naprawdę bardzo dobre głośniki, bo powiem Ci, że przyjemnie mi się słuchało po prostu na, tej, na tych zamkniętych oczach jednego i drugiego.
Nie, oczywiście, że tak.
I basik, i właśnie przez, i mimo, że jeden przetwornik przestrzenność i, i ogólnie bardzo przyjemnie i w rocku, i w muzyce klubowej, naprawdę te głośniki są i Tribit Micro dwa, i Clip cztery bardzo udane propozycje.
Oczywiście. Mnie zaskoczyło tylko to, bo jak sobie odsłuchiwaliśmy chwilę przed nagraniami, to uważałem, że Tribit jest najbardziej basowy i trochę przytłumia resztę pasm, a Clip jest bardziej zbalansowany.
W drugą stronę.
Podczas gdy teraz wyszło na, na ślepym teście odwrotnie, że uważam, że ten jest bardziej zbalansowany, albo ten faktycznie był ciut za głośno, czego już teraz nie sprawdzimy, a ten trochę zrobił właśnie za dużo basu, drgań, i, a tak naprawdę przytłumił resztę, czyli...
No nie, już nie, już nie. No troszkę go za głośno chyba ustawiliśmy.
Ale no to jest ciężko tak dobrać, bo to nawet na ten sam moment.
Ciężko, tak.
W każdym razie...
Bo one też są leżące, nie? Tak, nie.
Tak, tak, tak. W każdym razie no tego możecie sobie z czystym sumieniem pominąć, zapomnieć, bo poza tym, że ma jakieś takie fikuśne montowanie, to, to nie reprezentuje sobą nic nadzwyczajnego. A te dwa stare, a jare.
Chcecie J B L-a? Kupujcie Clipa cztery. Chcecie mieć inną markę? Kupujcie Tribita, no. On taki solidny jest. Bardzo ciekawy był to blind test, fajnie, że go zrobiliśmy, bo przyznam szczerze, że bez odsłuchu na ślepo aż takiej różnicy nie było. Nawet jak tego słuchaliśmy sobie, to sądziłem, że tak może być nawet zbliżony, nie? Znaczy było, czułem już różnicę, ale nie aż taką jak na ślepo. A teraz wszystko zostało zweryfikowane. Do zobaczenia.